To jednak nie były zmyślone plotki w sprawie Rafała Brzozowskiego. Ludzie nie mieli pojęcia. Rafał Brzozowski po latach kariery w TVP nagle musiał pożegnać się z pracą na Woronicza, co siłą rzeczy przełożyło się na mniejszą obecność gwiazdora w mediach. Teraz niespodziewanie portale plotkarskie zaczęły na nowo o nim pisać, a wszystko z powodu tego, co miało miejsce na początku października. Okazuje się, że akurat te plotki o byłym prowadzącym Jaka to Melodia nie były zmyślone. Oto szczegóły. Rafał Brzozowski przez kilka lat robił zawrotną karierę w TVP, gdzie prowadził m.in. teleturniej Jaka to Melodia. Cały czas zajmował się oczywiście śpiewaniem, a dzięki przychylności szefostwa na Woronicza mógł występować na większości imprez, które organizowała stacja. Niestety, wraz ze zmianami, które po 15 października 2023 roku zaszły w telewizji publicznej, Brzozowski musiał pożegnać się ze współpracą ze stacją. Dość szybko zrobiło się o nim o wiele ciszej. Na swoich social mediach zapewniał fanów, że nie rozpacza i nadal kontynuuje muzyczną karierę. Okazało się, że zdążył się jednak zabezpieczyć i jakiś czas temu szumnie otworzył własny pensjonat Brzozowy Dwór. Potem tabloidy donosiły, że przyjął się także na wycieczkowcu, gdzie zaczął przygrywać wycieczkowiczom podczas rejsów po Karaibach. Wygląda więc na to, że wszystko nie najgorzej się skończyło. Teraz w mediach plotkarskich sobie o nim przypomniano z jeszcze jednego powodu. 1 października rozpoczął się wszak rok akademicki, więc zaczęto przypominać o wykształceniu licznych gwiazd i celebrytów. Dzięki temu właśnie wyszło na jaw, jakie studia skończy Brzozowski. To jednak nie były o nim zmyślone plotki, że muzyk ma dość niespodziewane wykształcenie. Skończył on bowiem Akademię Wychowania Fizycznego, więc śmiało mógłby zacząć pracę jako nauczyciel WF-u. Studia dzienne uczą samodzielności, zwłaszcza kiedy student przeprowadza się na stację lub do akademika. Zaczyna samodzielne życie, poznaje nowych ludzi, zawiera przyjaźnie, które trwają potem latami. To wspaniały okres w życiu młodych ludzi. Tak właśnie wspominam swoje studia. Do dziś mam wielki sentyment do tych czasów, kiedy z wielkim optymizmem, ciekawością świata szedłem przez życie, potwierdził krążące doniesienia sam Brzozowski w rozmowie z Plotkiem.
Potem dodał, że studia sprawiły, że potrafi dziś patrzeć na świat przez pryzmat chwytania okazji do rozwoju. Na koniec zwrócił się z apelem do studentów. Niech to będzie wspaniały czas w ich życiu. A dyplom to wielka radość i uwieńczenie procesu nauczania od pierwszej klasy szkoły podstawowej do tego momentu. Gaudeamus igitur dla wszystkich, oznajmił Rafał.